Witam, oto ja, Todi dziewięćdziesiąt sześć, ze mną kolega po mojej prawej stronie. Przedstaw się.
Siema, Zydziaro.
Po mojej lewej stronie, mojej, rewe-, mojej lewej ręki stoi z buźką Creepera kolega.
Siema, Lomek.
Dobrze, to idziemy. Oto jak widać, to jest nasz spawn. Na razie taki sobie, może będzie przeróbka.
Y, Może przerobimy to w następnym odcinku albo coś. Albo zrobimy to poza nagraniem, żeby was nie zanudzać.
Jak widać, tabliczki. Mały, mały, mała usterka ze światem, było przypadek. To było się pobawić trochę. Ale jak widać, wszystko dobrze się układa.
Tak, y, y, mamy tutaj jeszcze jednego, y, wiecie, jednego by się przydało kliknąć, bo to jeszcze jedna osoba na serwerze, to...
I co?
No ale dobra, dajcie mu spokój, niech już występuje, nie wie o let's playu, tu możemy nagrywać.
Jezus, się nic nie dzieje. Tu jest domek, dom Kuby.
Dobra, to on zostanie, a nie będziemy zwracać praktycznie na niego uwagi.
Dom Kuby jeden, dwa, trzy. Mój, mój dom.
Tutaj jest dom naszego Todiego. Pokaż pułapkę. Ale na mnie masz zaprezentować, a nie na sobie. Ła, pijania i mogę lawa, lawa, lawa. Lawa, lawa. No. Jak widzicie, bardzo użyteczna pułapka na nieprzyjemnych gości.
Moje łóżko. E, taki balkonik sobie i ogródek i drzewko.
Taki tarasik bardziej.
Dobrze, idziemy dalej.
Przejdziemy teraz do chatki Lomega.
Tu jeszcze po drodze jest chatka smoka, to mogę tylko pokazać, jak to tylko w środku wygląda.
To...
Nie będę tam nic ruszał, tak tylko otworzę, widzicie? A tak za ciekawe nie ma tam nic.
No, nawet ciekawie. Tutaj jest moja chatka.
Dom, dom, chatka Lomega. Jak widać, na razie tylko okna i łóżko.
Skromna, bo dopiero zacząłem ją budować. Nie to skromne wyposażenie, przepraszam.
E, o tak, e, skin naszego
Jeśli wam nie w porządku.
Y, Czekajcie chwilkę, ja na chwilkę A F K, za chwilkę wracam.
kolegi Glucika co był. I tu obok od razu mój, czyli jak to powiedzieć, mój. I tyle. Ktoś mi nogę udziabał, kurde.
A c-
Tu nasza piękna karczma, jedzenia pod dostatkiem i to darmowego.
Mamy za dwadzieścia sekund.
za...
Tu nasz śmietnik do wyrzucania starych
Już jestem.
Jest śmietnik, wyrzucamy tu niepotrzebne rzeczy.
rzeczy. Yy, co tu mamy? O, tu mamy nasz las. Yy, yy, to jest nasz ko-, na, nasze posągi, nasze nowe, nowi koledzy też.
Tu, tu będą powstawać za tymi posągami dwa domki od kolegów właśnie od Ziaro i Glucika dwanaście, ale Glucika nie ma, bo poszedł. A Ziaro na razie się Ziarowi nie chce budować, bo nie ma itemów, no to więc stoi pole puste, ale jest jego. No co tu mogę, o, jeszcze od tego gościa.
Jeśli ogarniacie Minecrafta, zrobimy wam test na gadu gadu i zobaczymy, czy się nadajecie do gry na takim serwerze.
Po prostu zapraszamy.
Bo pamiętajcie, nieogarów nie przyjmujemy.
No właśnie, <laughs> ogarów nie przyjmujemy.
Yy, Sorki, yy, trochę problem, problemy techniczne z mikrofonem miałem.
Jedna zasada. Mogę pokazać, jak ta chatka wygląda.
Twoje problemy techniczne, twoje techniczne.
Tu jego, tu ma craftinga, tu tak za bardzo dużo rzeczy nie ma. W skrzyniach pokażę co ma, a i takich nie wyciągniecie tych rzeczy, no to więc tu nic i tu też nic.
To też będę, yy, tak jeszcze pogram z dziesięć minut, będę musiał spadać, bo muszę jechać, tak jakby powiedzieć, na obiad. Bo jestem tak naprawdę jestem swojej babci.
No dobra.
I
Jak widać, więcej nic nie ma.
Dobra.
Chodźcie chłopacy, ustawimy się w lesie przy drzewach, zapuszczę muzyczkę i kończymy i tyle.
taki prolog.
Albo nie, bez zakończenia muzyki, później w następnym odcinku zrobimy tak. Na razie przy drzewku stoimy, chodźcie.
Jak będziecie, to tepnijcie mnie.
I mówimy, jak chcecie na serwer, piszcie do, do Diego, przepyta was, jeśli będziecie dobrzy dla nas, to przyjmiemy na serwer, jeśli nie dobrzy, to wypieprzać.
G, yy, podaję G G. Chodź tu, gdzie tam łazisz, chodź tu do przodu. Yy, tak, yy, masz, moje G G to trzy, trzydzieści sześć, siedem, trzy siódemki i trzy jeden siedem.
Przepraszam.
Najwyżej podam w opisie do napisania. Dziękuję. Do widzenia chłopaki, życzę powodzenia.